Hans Christian Andersen. Dziewczyna, która podeptała chleb. Słyszałeś pewnie o dziewczynie, która nie chcąc zabrudzić bucików stanęła na bochenku chleba i o tym, jak źle się to skończyło, jak zostało opisane i wydrukowane. Była ubogim, ale dumnym i pysznym dzieckiem. Była zła z natury, jak to powiadają. Gdy była zupełnie mała, największą przyjemność sprawiało jej chwytanie much i wyrywanie im skrzydełek, przez co przemieniały się w stworzenia pełzające. Chrabąszcze i żuki przekłuwała szpilką, podkładała im pod łapki zielony listek lub kawałek papieru i biedne stworzenie trzymało mocno w łapkach ów skrawek i obracało nim w kółko, aby uwolnić się od szpilki. Chrabąszcz czyta, mówiła mała Inger. Patrzcie no, jak obraca listek! W miarę jak rosła, stawała się gorsza, nie lepsza, ale była ładna i to stało się jej nieszczęściem. Inaczej świat byłby dla niej surowszy i nie wydarzyłoby się to, o czym będzie mowa. Należy ci dobrze zmyć głowę, mówiła do niej własna matka. Jako dziecko przydeptywałaś mi często fartuch. Obawiam się, że jak urośniesz, podepczesz mi serce. I tak też się stało. Pojechała na wieś na służbę do zamożnych ludzi, którzy traktowali ją jak własne dziecko. Chodziła pięknie ubrana, wyglądała ładnie i pycha wzrastała w jej sercu. Po roku ludzie, u których służyła, powiedzieli do niej: Musisz przecież wreszcie odwiedzić twoich rodziców, droga Inger. Wybrała się w drogę, ale tylko po to, aby się pokazać w swoich strojach. Gdy doszła do wsi, zobaczyła parobków i dziewczyny stojących nad jeziorem i rozmawiających z ożywieniem. A tuż obok siedziała na kamieniu jej staruszka matka i odpoczywała. Była właśnie w lesie i zebrała wiązkę chrustu. Wtedy Inger zawróciła i odeszła. Wstydziła się, że ona, tak pięknie ubrana, ma matkę w łachmanach, która zbiera chrust. Nie robiła sobie żadnych wyrzutów z tego powodu, że zawróciła. Była tylko zła. Znowu upłynęło pół roku. Powinnaś kiedy pójść do domu i odwiedzić twoich starych rodziców, moja droga Inger, powiedziała pani. Masz tu duży bochenek pszennego chleba. Weź go ze sobą, rodzice ucieszą się, gdy cię zobaczą. Inger włożyła swoją najlepszą suknię i swoje nowe buty i szła ostrożnie, aby nie zabrudzić nóg. Nikt nie mógł jej tego wziąć za złe, ale gdy doszła do miejsca, gdzie droga prowadziła przez bagnisko i gdzie rozlała się woda i błoto na dużej przestrzeni, rzuciła na ziemię bochenek chleba, aby stanąć na nim i przejść po nim suchą nogą. Gdy postawiła jedną nogę na bochenku chleba, a drugą uniosła do góry, chleb zaczął się coraz głębiej i głębiej pogrążać i dziewczyna znikła zupełnie. Widać było tylko wielką czarną kałużę, a na niej rozpryskujące się pęcherzyki. Oto jest całe opowiadanie.
Ale co się stało z Inger? Dostała się do błotnej wiedźmy, która warzy piwo. Błotna wiedźma jest ciotką elfów, które są przecież dobrze znane. Napisano o nich wiele pieśni i malowano je nieraz, ale o błotnej wiedźmie wiedzą ludzie tylko tyle, że gdy w lecie parują łąki, to ona warzy piwo. Inger spadła właśnie do jej browaru, a długo tam nie można wytrzymać. Śmietnik jest w porównaniu z browarem błotnej wiedźmy jasną, wspaniałą komnatą. Każde naczynie cuchnie tam tak, że wszyscy ludzie mdleją i w dodatku wszystkie te naczynia stoją ciasno jedno obok drugiego, a jeżeli jest nawet pomiędzy nimi jakiś mały otworek, przez który się można przecisnąć, przeszkadzają pełzające dookoła tłuste węże i mokre ropuchy. Tu właśnie znalazła się Inger. Te ohydne, żywe gady były tak lodowato zimne, że dziewczyna drżała na całym ciele, nawet kostniała coraz bardziej. Przyrosła mocno do bochenka chleba, który ją przyciągał tak, jak bursztyn przyciąga źdźbło słomy. Wiedźma była w domu. Tego dnia miał zwiedzić browar diabeł i jego babka, stara jędza, która zawsze jest zajęta. Nie wychodzi nigdy bez swojej ręcznej robótki i tutaj także zabrała ją ze sobą. Szyła dla ludzi niepokoje. Kładła im do butów, aby nigdy nie zaznali spokoju. Haftowała kłamstwa i robiła szydełkiem nierozważne słowa, które padały na ziemię. Czyniła to po to, aby szkodzić i niszczyć. Ta starucha potrafiła szyć, haftować i robić szydełkiem. Zobaczyła Inger, włożyła na nos okulary i obejrzała ją jeszcze raz. Ta dziewczyna jest bardzo obiecująca, powiedziała. Wezmę ją sobie na pamiątkę tych odwiedzin. Mogłaby być figurą w przedpokoju mego praprawnuka. Oddano jej Inger. Tak się mała Inger dostała do piekła. Nie każdy dostaje się tam prostą drogą. Czasami można trafić i objazdem, o ile ma się po temu zdolności. Był to wielki przedpokój ciągnący się w nieskończoność. Gdy się patrzyło naprzód, kręciło się w głowie. Gdy się patrzyło w tył, kręciło się w głowie. Stała tu gromada łaknących, którzy czekali, aż otworzą się wrota łaski. Mogli długo czekać. Wielkie, tłuste, kołyszące się pająki przędły łapami tysiącletnie pajęczyny. Pajęczyny te oplątywały nogi jak sieci i trzymały w uwięzi jak miedziane kajdany, a prócz tego każdą duszę nurtował niepokój, męczący niepokój. Skąpiec zapomniał klucza od kasy, a wiedział, że klucz tkwił w zamku. Ale zbyt daleko zaprowadziłyby nas opisy wszystkich męczarni i tortur, jakich tu ludzie doświadczali. Inger męczyło strasznie, że postawiono ją tu jako figurę. Stopy jej nadal przywierały do bochenka chleba.
Tak to jest, kiedy się chce mieć czyste nogi, mówiła sama do siebie. Jak to się na mnie gapią? Rzeczywiście, wszyscy patrzyli na nią. Ich złe myśli błyszczały w oczach i wychodziły bezdźwięcznie z ich warg. Straszno było patrzeć. Na mnie jest przynajmniej miło patrzeć, myślała mała Inger. Mam ładną twarz i ładną sukienkę. Przewracała oczami, aby spojrzeć na siebie. Miała zbyt sztywny kark, aby móc odwrócić głowę. Jakżeż zabrudziła się w browarze błotnej wiedźmy. Wcale o tym nie pomyślała. Suknie jej były oblepione jak gdyby jedną gęstą warstwą mułu. Wąż wplątał się jej we włosy i obijał się o plecy, a z każdej fałdy ubrania wyglądała ropucha, szczekająca jak astmatyczny mops. Było to bardzo przykre. Wszyscy inni wyglądają przecież także strasznie, pocieszała się Inger. Najbardziej ze wszystkiego męczył ją głód. Czyż nie mogła schylić się i ułamać kawałka chleba, na którym stała? Nie. Plecy miała sztywne, ramiona i dłonie sztywne, całe ciało było jak kamienny posąg. Jedynie oczami mogła poruszać w ten sposób, że widziała nawet to, co się znajdowało za nią. Był to wstrętny widok. A potem przyleciały muchy. Właziły jej do oczu. Mrugała oczami, ale to nic nie pomagało. Muchy nie wyfruwały. Nie mogły się stamtąd wydostać. Miały wyrwane skrzydełka i przemieniły się w pełzające stworzenia. Była to niewypowiedziana męka. Czuła tak straszny głód, jak gdyby wnętrzności jej same się pożerały. W sobie czuła pustkę, przeraźliwą pustkę. Jeżeli tak dłużej potrwa, nie wytrzymam, mówiła. Ale musiała wytrzymać, a trwało to bez końca. Nagle spadła na jej głowę paląca łza. Potoczyła się po jej twarzy i piersi i spoczęła na chlebie, a za nią upadła druga. Upadło wiele kropel. Któż to płakał nad małą Inger? Miała przecież matkę na ziemi. Łzy smutku, które matka wylewa nad dzieckiem, docierają do niego, ale nie wyzwalają, tylko palą, tylko powiększają jego mękę. A przy tym ten nieludzki głód i to, że nie mogła ułamać chleba, który podeptała. W końcu miała takie uczucie, jak gdyby wszystko w jej wnętrzu zostało pożarte. Była jak cienka, pusta trzcina, która wchłaniała w siebie każdy dźwięk. Słyszała zupełnie wyraźnie wszystko, co mówiono o niej na ziemi, a to, co słyszała, było złe i bolesne. Matki płacz był wprawdzie głęboki i smutny, ale mówiła ona: pycha wiedzie do upadku. To stało się twym nieszczęściem, Inger. Jakże zasmuciłaś matkę. Matka jej i wszyscy inni na ziemi wiedzieli o jej grzechu. Wiedzieli, że podeptała chleb, wpadła w grzęzawisko i zniknęła. Pastuch, który pasł krowy, opowiedział o tym, gdyż wszystko widział ze wzgórza. Jakże zasmuciłaś twą matkę, Inger, powiedziała matka. Widzisz, zawsze mówiłam, że tak się skończy.
Obym się była nigdy nie rodziła, myślała Inger. Byłoby to dla mnie o wiele lepiej. Teraz na nic się to przyda, że moja matka płacze. Słyszała, jak jej chlebodawcy, dobrzy ludzie, którzy traktowali ją jak własne dziecko, mówili. Była grzesznym dzieckiem, nie uszanowała Bożych darów, podeptała je nogami. Wrota łaski długo jeszcze się dla niej nie otworzą. Mogli mnie przecież krócej trzymać, myślała Inger. Mogli mi wypędzić muchy z nosa, jeżeli je miałam. Słyszała, że ułożono o niej całą piosenkę. Pyszałkowata dziewczyna, co podeptała chleb, aby nie zabrudzić bucików. W całym kraju śpiewano tę piosenkę. Ileż to się trzeba nasłuchać i nacierpieć, myślała Inger. Inni powinni być także ukarani za swoje grzechy. Zbyt wielu jest ludzi, których należy ukarać. Ach, jakże ja cierpię! Jej uczucia stały się jeszcze twardsze niż jej ciało. Tu, na dole, w takim towarzystwie nie można stać się lepszą. I wcale nie pragnę być lepszą. Jakże się oni wszyscy na mnie gapią! Serce jej pełne było złości i gniewu do wszystkich ludzi. Teraz mają co opowiadać tam na górze. Ach, jakże się męczę! Słyszała, jak opowiadano o niej dzieciom, które ją nazywały bezbożną Inger. Mówiono o niej, że była szkaradna, wstrętna i że powinna zostać porządnie ukarana. Z ust dziecięcych wychodziły jedynie twarde słowa. Ale pewnego dnia, kiedy męki i głód nękały wydrążoną skorupę jej ciała, posłyszała, jak mówiono o niej i opowiadano jej dzieje niewinnemu dziecku, małej dziewczynce, która usłyszawszy opowieść o próżnej Inger, wybuchnęła płaczem. Czy już nigdy nie wydobędzie się stamtąd? Spytała dziewczynka. A odpowiedź brzmiała: nie, nigdy. Ale jeżeli przeprosi i nigdy już tego więcej nie zrobi? Ona nie chce prosić o przebaczenie, odpowiedziano dziecku. Tak bym chciała, aby przeprosiła, powiedziała dziewczynka i była niepocieszona. Oddałabym jej moje zabawki za to, by powróciła. Tak mi żal tej biednej Inger. Słowa te przeniknęły do serca Inger i natychmiast przyniosły jej ulgę. Po raz pierwszy nazwał ją ktoś biedną Inger i nic nie dodał o jej grzechach. Małe, niewinne dziecko płakało i prosiło o przebaczenie dla niej. Było to takie dziwne, że chętnie sama by zapłakała, ale nie mogła płakać i to także było męką. Podczas gdy tam na górze upływały lata, tu na dole nic się nie zmieniało. Coraz rzadziej dochodziły ją z góry dźwięki, coraz mniej o niej mówiono. Nagle usłyszała westchnienie. Inger, Inger, jakże mnie zasmuciłaś. Zawsze mówiłam, że tak będzie. To zmarła jej matka.
Od czasu do czasu usłyszała swoje imię, które wymawiali jej dawni chlebodawcy, a najłagodniejsze słowa, jakie powiedziała jej pani, były: Czy cię kiedy zobaczę, Inger? Nigdy nie wiadomo, gdzie znajdziemy się w przyszłym życiu. Ale Inger wiedziała, że jej dobra pani nigdy nie będzie przebywała tam, gdzie ona. Znowu przeszły długie, gorzkie lata. Raz usłyszała Inger swoje imię i zobaczyła nad sobą jakby dwie błyszczące gwiazdy. To było dwoje łagodnych oczu, które zamknęły się na ziemi. Tyle już lat upłynęło od tego czasu, gdy mała dziewczynka płakała niepocieszona nad biedną Inger, że z dziecka stała się staruszką i Bóg wezwał ją do siebie. Właśnie w tej chwili, gdy przebiegała myślą całe życie, przypomniało jej się, jak gorzko płakała jako małe dziecko, słysząc historię o Inger. Tamte czasy i tamto wrażenie ożyło w jej duszy w chwili śmierci i zawołała: Panie Boże mój, może i ja, tak jak Inger, deptałam Twe dary, nie myśląc, że czynię coś złego. Może i ja byłam za życia dumna, ale Ty w Twojej łasce nie pozwoliłeś mi się pogrążyć, podtrzymywałeś mnie, a teraz w ostatniej godzinie nie cofaj Twej ręki. Oczy staruszki zamknęły się, a wtedy otwarły się oczy jej duszy na rzeczy ukryte. A ponieważ ostatnie jej myśli były przy Inger, zobaczyła ją. Zobaczyła cały jej upadek i ta pobożna dusza wybuchnęła płaczem. Tak jak niegdyś jako dziecko stała w Królestwie Niebieskim i płakała nad biedną Inger. Łzy i modlitwy odbijały się echem o wydrążoną, pustą skorupę, w której tliła uwięziona, umęczona dusza. Zwyciężyła ją nigdy nie przeczuwana miłość, która spłynęła na nią z góry. Anioł Boży zapłakał nad nią. Dlaczego została jej zesłana łaska? Umęczona dusza zbierała w myśli każdy uczynek popełniony na ziemi i rozpłakała się tak, jak Inger nigdy płakać nie mogła. Przepełniła ją rozpacz nad sobą. Wydawało jej się, że nigdy nie otworzą się wrota łaski, ale gdy ogarnęła ją skrucha, w otchłani zabłysł niej promyk. Błysnął on z większą siłą niż promień słońca, który roztapia figury ze śniegu ulepione przez chłopców na podwórku i o wiele szybciej od płatka śniegu spadającego na miękkie usta dziecięce i roztapiającego się w krople wody. Rozwiała się skamieniała postać Inger w mgłę. Maleńki ptaszek wzniósł się lotem błyskawicy w górę, w świat ludzi.
Był wprawdzie lękliwy i nieśmiały, wstydził się samego siebie, wstydził się wszystkich żywych istot i szukał chciwie jakiegoś zakątka, jakiejś ciemnej nory w zapadłym murze. Przykucnął tu skulony, drżąc na całym ciele, nie mogąc wydać z siebie żadnego dźwięku, gdyż nie posiadał głosu. Siedział tam długą chwilę, zanim nie rozejrzał się wokoło siebie. Było pięknie. Powietrze takie świeże i łagodne, księżyc świecił jasno, drzewa i krzewy pachniały. Tam, gdzie siedział, było tak przytulnie. Skrzydełka miał czyste i delikatne. Wszelkie stworzenie miało piętno miłości i piękna. Wszystkie myśli drzemiące w piersi ptaszka chciały wydobyć się na zewnątrz, ale nie potrafił wyrazić ich. Zaśpiewałby chętnie jak kukułka, jak słowik na wiosnę. Ale Bóg, który słyszy nawet niemy hymn robaka, usłyszał i tę pieśń, wznoszącą się jedynie w akordach myśli, tak jak psalm, który rozbrzmiewał w duszy Dawida, zanim jeszcze wcielił się w melodię i słowa. Przez całe tygodnie dojrzewały i rosły te pieśni bez słów. Miały wybuchnąć przy pierwszym uderzeniu skrzydeł dobrego czynu, ale ten czyn nie przychodził. Zbliżały się święta Bożego Narodzenia. Wieśniak zatknął na murze drąg i przywiązał do niego worek z owsem, aby i ptaszki miały w święto Zbawiciela wesołe dni i smaczne pożywienie. Słońce wzeszło w dzień Bożego Narodzenia i oświetliło worek z owsem. Wszystkie ćwierkające ptaszki otoczyły słup. Wówczas zabrzmiało z norki w murze ćwir, ćwir. Rozpierzchłe myśli nabrały dźwięku. Słabe ćwierkanie przemieniło się w radosny hymn. Przebudziła się myśl dobrego czynu i ptaszek wyfrunął ze swego ukrycia, a w niebie znali przecież tego ptaka. Nadeszła surowa zima. Wody zamarzły, ptaki i zwierzęta w lesie zaledwie mogły znaleźć pożywienie. Mały ptaszek wyfrunął na drogę i szukał czegoś do zjedzenia na śladach sań. Znalazł tu jedno ziarenko, tam drugie. Znalazł też parę okruchów chleba. Sam jadł mało, ale zwołał wszystkie inne wygłodzone wróble, aby pożywiły się. Fruwał po miastach, wypatrywał dookoła i gdzie tylko z okna jakaś dobra ręka rozrzuciła dla ptaszków okruchy chleba, sam zjadał tylko odrobinę, a innym ptakom oddawał wszystko. W ciągu zimy mały ptaszek zebrał i porozdawał tyle okruchów chleba, że razem utworzyły cały bochenek, taki jak ten, na którym stanęła mała Inger, aby nie zabrudzić sobie bucików. I kiedy znalazł ostatni okruch i oddał go innym, szare skrzydełka ptaszka zrobiły się białe i rozwinęły się szeroko do lotu.
Tam nad wodą leci mewa! Wołały dzieci, widząc białego ptaszka. Raz nurkował on w morzu, raz zanurzał się w blasku jasnego słońca. Ptaszek błyszczał i mienił się tak, że trudno było zobaczyć, co się z nim stało. Dzieci mówiły, że poleciał prosto w słońce.